Namaste. Witam, zapraszam Cię do wieczornej medytacji z mantrą Gauranga. Korzystam z pierwszych ciepłych wieczorów. Jest już dobrze po godzinie dwudziestej, a jak widać jeszcze gdzieś tam ostatnie y, promienie słoneczka pozwalają wejść w taki fajny, właśnie promedytacyjny nastrój. Jeżeli mówimy o tej sytuacji, kiedy siadamy w medytacji, zamykamy oczy, pozwalamy, żeby wpłynął na nas ten nastrój. Możecie to wytworzyć w swoim domu. Tak, ja akurat teraz rozkoszuję się takim spokojem, który właśnie niesie ta pora dnia. Podobnie jest z rankiem, aczkolwiek mi osobiście rano trudno jest sobie wyjść na przykład na dwór, zwykle jest troszeczkę chłodniej i również więcej obowiązków jest rano, prawda? To trzeba zrobić tamto. Wydaje nam się, że nie zdążymy, zwłaszcza jeżeli troszeczkę przesunęła nam się godzina, kiedy wstaliśmy. Natomiast wieczór dla mnie jest taką porą, gdzie już wszystkie obowiązki, które miały być zrobione, są zrobione. Te, których nie zdążyłam zrobić, muszą poczekać do jutra. A teraz jest czas dla mnie. Dla mnie mam na myśli siebie, Was, nas wszystkich, w tym najgłębszym słowa znaczeniu, czyli jako żywą istotę wewnątrz tego materialnego ciała. Jeżeli już zadbaliśmy nasze fizyczne ciało, tak, dostało jedzonko, zostało wyprowadzone na spacer, odpoczęło sobie, miało odpowiednią ilość wysiłku fizycznego, intelektualnego, zadbaliśmy o nie. Zadbaliśmy również o nasz umysł, nie wprowadzając tam różnych destruktywnych myśli, nie oglądając zbyt dużo wiadomości i nie biegając od strony internetowej do strony internetowej. To możemy powiedzieć, że nasz umysł również został jakby zaopiekowany. I teraz pozostaje miejsce dla nas. Pamiętajcie, że jesteśmy żywą istotą wewnątrz materialnego ciała i nas nie uda się nakarmić jabłkiem. Tak, nie będziemy usatysfakcjonowani tylko i wyłącznie pięknymi widokami, które na przykład satysfakcjonują umysł. My potrzebujemy innego pokarmu, pokarmu duchowego. I tym pokarmem jest właśnie mantra. Man znaczy umysł, tra wznosić. Czyli dzięki tej wibracji dźwiękowej nie tylko jesteśmy w stanie uspokoić, wyciszyć nasz umysł, tak żeby on sobie tak osiadł troszeczkę, po bieganinie dnia codziennego, ale jest to właśnie dźwięk, który dotyka nas, który budzi nas jako żywą istotę do życia. I teraz zaproszę Was do medytacji z mantrą Gauranga. Będzie to medytacja z oddechem. Ja, jak widzicie, jestem w przepięknych okolicznościach natury, także będę korzystała jeszcze ze świeżego powietrza, z tych zefirków, które tutaj poruszają liśćmi. Jest bardzo przyjemna atmosfera, jeszcze gdzieś tam słychać ptaszki, nie wiem, czy Wy to też będziecie słyszeli. Niemniej jednak jest bardzo spokojnie, bardzo tak relaksacyjnie i nic nie mąci tego obrazka. Ale tak jak powiedziałam wcześniej, podobną scenerię możecie zaaranżować sobie w swoim własnym domu, wyłączyć telefon, spowodować, żeby nikt w tym czasie Wam nie przeszkadzał, tak żebyście mogli w pełni skoncentrować się właśnie na medytacji. Bo cóż oznacza medytacja, tak? Że ja koncentruję swój umysł na dźwięku mantry. I teraz medytujemy w ten sposób, że podczas wdechu powietrza, i ten wdech jest taki dosyć głęboki, tak? Tutaj z um, poziomu przepony, nie tylko ten górny odcinek jest aktywny, tylko właśnie przepona. Wdychamy powietrze przez nos. Zobaczcie, czy obie dziurki są drożne. W tym czasie wypowiadamy mantrę Gauranga w umyśle, starając się tam ją utrzymać, tak? Myśl po prostu o tym dźwięku. I kiedy twoje wnętrze już jest wypełnione powietrzem, to wtedy wypowiedz tą mantrę na głos. Mniej więcej tak, aby ten wydech był cztery razy dłuższy, aniżeli wdech. Oczywiście nie koncentrujemy się tutaj matematycznie, tak, że jeden i do czterech, ale myślę, że tutaj bardzo szybciutko uda się to wyregulować. Tak mniej więcej zachowaj ten pełny wydech, ale żeby zarówno wdech, jak i wydech były dla Ciebie komfortowe, przyjemne. Dobrze? Czyli proszę, powtórz za mną słowa tej mantry. Gaur, teraz Ty, Gaur, Ra, Ra, Ang, Ang, Ga, Ga. Go, Ra, Ang, Ga. Jeżeli chcesz, możesz usiąść w pozycji lotosu, po turecku, na krześle. Ja tutaj akurat za sobą mogłabym się oprzeć o te solidne drzewo, ale akurat jest mi wygodniej po prostu siedzieć z prostym kręgosłupem. Natomiast dobrze jest tak usiąść, żeby twój kręgosłup był prosty Po to, żeby nie było żadnych przeszkód w przepływie energii wzdłuż Twojego kręgosłupa, tak? Ale jeżeli z jakichś powodów jest to dla Ciebie niemożliwe, możesz się położyć również, możesz też medytować, na przykład przed snem, wtedy wiadomo, że będziesz leżeć, aczkolwiek troszeczkę trudniej się oddycha na leżąco. Ale wypróbuj sobie taką pozycję, żeby była dla Ciebie komfortowa i żebyś nie musiał myśleć w trakcie medytacji o tym, że na przykład zaczęły Cię boleć stawy kolanowe, czy gdzieś tam w biodrach nie bardzo, albo odcinek lędźwiowy kręgosłupa zaczynasz odczuwać, tak? Czyli odsuń wszystko, co może przeszkodzić w Twojej medytacji i zastosuj wszystko, co może pomóc. A co też może pomóc? Na przykład zamknięcie oczu. Tak? To jest takie nasze zasłonki. Zamykasz i nie widać nic, co jest na zewnątrz, co często pomaga. Dobrze. Również jeżeli widzisz, że ta koncentracja troszeczkę kuleje, to możesz złapać swoje dłonie w tak zwanej chin mudrze, kiedy łączymy palec wskazujący z kciukiem lub też palec ze środkowy, tak? I wtedy dłonie skierowane wnętrzem do góry. Taka pozycja może również wzmóc ten proces koncentracji, ponieważ umysł, jest to raczej pewne, będzie próbował sobie gdzieś odchodzić. Ja będę medytowała w jakimś tam swoim tempie. Postaram się, żeby to nie było ani zbyt szybko, ani zbyt głęboko, zbyt wolno. Jest to technika indywidualna, także później będziesz medytował sam i wtedy dostosuj właśnie się do tego, żeby to było dla Ciebie komfortowe. Dobrze? Mam nadzieję, że to jest jasne, a praktyka pozwoli nam jeszcze ugruntować to, o czym przed chwileczką powiedziałam. Dobrze. Także teraz właśnie usiądź, przyjmij jakąś wygodną pozycję, zacznij sobie oddychać. Głęboki wdech, wydech. Obserwuj przez chwilę ten oddech. Jednocześnie postaraj się rozluźnić swoje ciało. Jeżeli się temu przyjrzysz, to możesz zobaczyć, że jest ono bardzo spięte, tak? Mięśnie są takie cały czas w gotowości. Pozwól im rozluźnić się. Od stóp do głowy. I teraz na wdechu wypowiedz mantrę Gauranga. W umyśle i na głos Gauranga. Ponownie mantra w umyśle i na głos Gauranga.
Słoneczko zachodzi, coraz mniej widać. Jeszcze raz razem. I głęboki wydech. Nie otwieraj jeszcze oczu. Pozwól sobie odczuć ten spokój, który mam nadzieję zagościł w Twoim wnętrzu, w Twoim umyśle. Zauważ, że umysł jest wyciszony, spokojniejszy. Dzięki temu również zmysły są bardziej wyciszone. Tak? Ponieważ mantra jako dźwięk duchowy, transcendentalny, tak jak wcześniej powiedziałam, on oddziaływuje na nas, na duszę, ale jest satysfakcjonujący zarówno dla ciała, jak i dla umysłu. Więc kiedy teraz będziesz czuć, że twój umysł czegoś żąda, czegoś chce, twoje zmysły czegoś chcą, a teraz jest troszkę trudniej, bo w wielu przypadkach są na uwięzi, wielu rzeczy nie możemy robić. Nagrywam ten film w czasie, kiedy mamy różne ograniczenia w związku epi- z epidemią koronawirusa. Także możemy doświadczyć tego, że jesteśmy swego rodzaju niewolnikami swoich zmysłów i umysłu. Jeżeli dochodzisz do takiego momentu, że albo nie chcesz już występować w tej roli, chcesz przejąć kontrolę nad swoim umysłem, albo jesteś zmęczony tym, że nie dajesz rady, że nawet jeżeli próbujesz jakimiś różnymi metodami osiągnąć kontrolę nad umysłem, ale nie dajesz rady, to przypomnij sobie to nasze spotkanie, usiądź gdzieś sobie, nawet to nie musi być jakieś, wiecie, bardzo, bardzo przygotowane do tego miejsce, ale pomedytuj chwileczkę, tak? Nawet jeżeli nie, nie możesz wypowiedzieć mantry na głos, bo wokół ciebie są jacyś ludzie, którzy nie zrozumieją, co robisz, to przymknij swoje oczy, postaraj się odseparować od tego, co się niepokoi i powtarzaj tą mantrę w umyśle. I zobaczysz, że bardzo szybko ten poziom stresu, tak, tego niepokoju, tego rozedrgania wewnętrznego opada. I dzięki temu możesz myśleć przejrzyściej, widzieć przejrzyściej, być panem swojego życia. Także tego bardzo serdecznie Ci życzę. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj, zanim udasz się spać, to chwilkę poświęcisz tej medytacji. Również jutro po przebudzeniu będziesz pamiętać o tym, jak wspaniale było pomedytować. I tutaj nikt nie wymaga, że to muszą być długie godziny spędzone w pozycji lotosu, tak? Jeżeli chcesz, świetnie. Ale wiadomo, są jakieś realia, w których żyjemy. Poświęć tej medytacji choćby chwilę dziennie. Troszkę rano, troszkę w ciągu dnia, troszkę wieczorem. Niech to stanie się Twoim nawykiem, naturalnym nawykiem, tak jak różne nawyki, które masz w swoim życiu. Życzę Ci powodzenia i osiągnięcia sukcesu w medytacji. Bardzo dziękuję. Namaste. A tam jest piękny, piękny zachód słońca. Haribol!